Poniedziałek, 3 czerwiec, ależ ten czas leci, co? Zaraz wakacje. Trzeba będzie coś pomyśleć, gdzieś może kurde ze 2 dni jakiegoś wyjazdu zrobić rekreacyjnego. Zobaczymy. Więcej to nie, bo bym się po prostu męczył. Na razie kończę remont. Słuchajcie, wracając do poprzedniego nagrania i myślę, kończąc już ten temat, bo naprawdę bardzo dużo jest komentarzy pozytywnych, fajnych, które się miło czyta, miło się odpisuje, no ale oczywiście trafiają się delikwenci z ewidentnym niedoborem szarych komórek. Kurde, mucha mi wleciała, no. I oni koniecznie chcą wiedzieć, ile się zarabia, ile ja zarabiam, bo ile się zarabia, to sobie można policzyć mniej więcej. Zaraz do tego wrócę. Ale uparta mucha, no. Słuchajcie, nie powiem, ile zarabiam. Nie przedstawię swojego pita rocznego, bo taki debilny pomysł też oczywiście był. Ja wiem, w Szwecji, w Norwegii wszystko jest jawne, wszystko można sprawdzić. To jedź pan do Szwecji, do Norwegii, tam sobie firmę zakładaj. Tu jest Polska, tutaj jeden drugiemu raczej wilkiem, jak to mówią, Polak Polakowi Polakiem, więc i tak wydaje mi się, że dosyć sporo mówię, dosyć sporo przedstawiam i tak jak w rzeczywistości jest, jak ktoś uważa, że przedstawienie kosztów, jakie się co miesiąc ponosi, to jest płakanie i narzekanie, no to nie uwzględniaj tych kosztów. Jak chcesz prowadzić biznes, po prostu nikt nie uwzględniaj. No, kup sobie jakieś auto osobowe w leasingu, weź ciężarówki w leasing, nabierz kredytów. Przecież tych kosztów nie trzeba w ogóle uwzględniać, nie? Po prostu ręce opadają. No ale mówię, to jest promil promila tych komentarzy, ale mimo wszystko są i mam nadzieję, że tym już zakończę ten temat i ci idioci przestaną <laughs> pisać, bo naprawdę ciężko się z koniem kopać, bo żeby nie wiem co dla jednego z drugim cymbałów odpisać, to i tak nie przyjmie tego do wiadomości. Ja pracowałem na to latami, żeby sobie robić to, co lubię, nie mieć żadnych leasingów, nie mieć żadnych kredytów, na spokojnie pracować, zarabiać pieniądze. Majątku z tego nie ma. Jak ktoś oczekuje jakichś nie wiadomo jakich majątków z transportu, no to się grubo może przeliczyć. Jak ktoś chce mniej więcej policzyć, jaki jest zysk z transportu, to se mniej więcej może zadzwonić do każdej spedycji, zapytać o stawkę. Nawet niektóre podają w ogłoszeniach, wysyłają teraz SMS-y. Jedna z właśnie z większych spedycji SMS-y rozsyła ze stawkami i se mniej więcej policzy.
Ileż to zarobi na tym transporcie. Tylko pamiętajcie, że transport idzie naprawdę na minimalnej marży. I takie liczenie mniej więcej to się skończy tym, że mniej więcej na koniec miesiąca nie będziesz miał za co za paliwo zapłacić. Ot i tyle. Jeszcze szczególnie jak nie uwzględnisz wszystkich kosztów.
Tak więc starczy tłumaczenia rzeczy niewytłumaczalnych dla niektórych. Trzeba zabierać się za robotę, robić swoje, jechać, załadować, rozładować. Poniedziałek po Polsce, szykuje się szybki kursik. Jedziemy.
No pięknie, pięknie. Plan na dzisiaj chyba zostanie wykonany. Bardzo dobrze. Autko już pod rampą. Już nawet ładują. Kurde, dzisiaj w domu. Taką robotę to ja lubię.
A więc zanim jeszcze do domu, to trzeba by coś tam dolać, jakiegoś paliwka B0, nie? Mógłbym stanąć w sumie tutaj z lewej strony, ale tutaj tylko B7 jest. Zaleję mu tego smaczniejszego, niech ma. I wtedy dopiero do domu. O, z dłużycą to małe kotły ma, to szybko mu pójdzie. Najważniejsze, że jest gdzie tankować. Miałem zamówić, ale raz, że zapomniałem. Później jak zadzwoniłem, to się okazało, że dopiero gdzieś tam na środę mogliby dostarczyć. Także spokojnie tutaj zaleję i też będzie dobrze.
No, autko zatankowane, zaparkowane. Jutro nie muszę się nigdzie śpieszyć. Na spokojnie wyjadę gdzieś przed 9 i też będzie dobrze. Ale lato jest prawie, że no dobra, wiosna kalendarzowa, ale dni są długie, bardzo fajnie. Można jeszcze popracować. Chlapacz chcę przykręcić. Tak jak mówiłem, nie bardzo udało mi się dostać oryginalnego takiego, więc na razie musi być gumowy. Cokolwiek, bo jak się jeździ po błocie, to kurczę do połowy, aż do połowy rowerówki zachlapane wszystko błotem jest. Także takie delikatne zabezpieczenie. Napis DAF jest. Nawet jak ktoś mocno się nie przyjrzy, to będzie prawie jak oryginał. Dobra, zamontowane. Nie obyło się bez drobnych przeróbek. Wiadomo, jak to tani zamiennik nigdy nie będzie pasował. No, ale nie wyszło źle. Wiecie, jak mówią. Głupi pomyśli, że tak trzeba, mądry nie zauważy. Jest dobrze.
No, szybki przeskok w czasie. Jest wtorek. Ja wracam właśnie z rozładunku, bez pośpiechu. Wyjechałem z domu już koło 9, jest 11, wracam. Stawiam auto z powrotem na plac. Jadę, jakieś zakupy robię i dopiero wtedy pojadę załadować Na Niemcy. Dzisiaj wyjadę, ile się tam uda podjechać, tyle się uda, tyle moje. Tak, żeby jutro ściągnąć. No, nie wiem, czy coś koło 900 km trasa, także nie ma tragedii z tym. Najważniejsze, że towar ma być koło 12 gotowy. Tam szybko, sprawnie, skutecznie powinien załadunek pójść. I jutro jest plan, żeby to rozładować. A później zobaczymy. Chciałem oczywiście jak najszybciej wracać, ale ja tam nic nie planuję. Wezmę ze sobą troszkę więcej jedzenia, troszkę więcej rzeczy, żeby się nie martwić. Jak przyjdzie, nieco dłużej zostać, bo nie wiadomo, jak się robota poukłada. Widziałem fajne, kurde, ładunki na Norwegię i tak teraz celuję właśnie Szwecja. No najlepiej Szwecja by była na Norwegię, tam te czytniki, to wszystko. No nie, niekoniecznie chce mi się wykupywać, ale jak fajnie będzie płatny, to jadę. Na Norwegii też jeszcze nie byłem, także warto będzie zwiedzić. Uff, najważniejsze, że do domku na chwilkę. Spokojna praca. Wczoraj, kurczę, na spokojnie, dzisiaj na spokojnie. Aż się miło jeździ. Tak można pracować. No i luks, kurczę, 14 godzina. Ja poładowany. Umęczyłem się tylko z pasami. Cholera jasna, trzeba było to pospinać. Ale jeszcze dzisiaj ładny kawałek można będzie odjechać. Żal opuszczać te piękne podlaskie rejony, ale trzeba coś pozarabiać. No, i dzionek ładny. Nie wiem, podjadę może do 20 i starczy resztę na jutro, i tak żeby jutro tylko rozładować ten towar i można szukać jakichś fajnych ładunków w fajne rejony.
No, na dzisiaj <clears throat> koniec tej imprezy. 23 godzina. Jakieś miejsce za Bydgoszczą się znalazło. Ciemno to jak fiks. No, ale trochę aut stoi. Mam nadzieję, że będzie spokój. No już w Polsce jak w Niemczech zjeżdżałem na dwa parkingi. Nie było kompletnie miejsca. Zostało mi tam 40 parę minut jazdy, także nie ma co się dalej wygłupiać. Stoję tutaj, gdzie jestem. Zostało 420 km, także do zobaczenia za 2 sekundy, czyli jutro. I dobra, 2 sekundy później mamy kolejny dzień. W zasadzie minęło 9 godzin. Jak dla mnie. <coughs> Środa.
Powiem wam, że niekoniecznie się wyspałem na tym parkingu. W nocy jakieś wrzaski, krzyki, przeładunki, cudawianki po prostu. Na szczęście nic się nie stało. Plandeki całe, paliwo jest. Także aż tak źle nie było. Teraz tylko się stąd wydostać. I się oczywiście, jak ja wyjeżdżać, to ruch największy. No ale dobra, jakoś się stąd wybiję. Do granicy tam pauza. I no, szczera nadzieja, że dzisiaj się rozładuje. No ja już koło Kołbaskowa. Powiem wam, nie za często tędy jeżdżę. Ale droga to raczej straszna jest. Mało odcinków, gdzie są jakieś dwa pasy. No i kurczę, ciężko to idzie, szczególnie jak trafi się jakaś oferma, czy kurde jakiś ciągnik rolniczy, nie ma gdzie wyprzedzać. Raczej okrutna jazda, no ale już przy granicy kawka wypita, śniadanko zjedzone, można pracować. Teraz tylko jakoś stąd wyjechać, żeby nic nie zahaczyć, byłoby miło. A ruch to kurde piekielny. Wyjadę, wyjadę, teraz to już wyjadę. Dobra. Jedziemy na Niemcy. No, po 14 będę, tak?
Po 200 metrach trzymaj się lewej strony.
Kurde, ciasno z tym rozładunkiem. Zobaczymy.
Następnie autostradą.
Najwyżej jutro z rana. Super, dzionek można uznać za naprawdę udany. Naczepa rozładowana, udało się. Jeszcze pracowali, także bardzo dobrze. Jest gdzie niedaleko firmy przycupnąć, tak jak widać. Cisza, spokój, ślepa uliczka. Odpocznę sobie, bo niestety ładunku na razie nie mam żadnego. No jestem w specyficznych kodach niedaleko Rostocku w Niemczech, więc stąd się wydostać, no będzie delikatny kłopot, no ale to zobaczymy. Jak nic w nocy nie wejdzie, jakiś konkretniejszy ładunek, czekam do rana i od jutra walczymy z jakimś wyjazdem stąd. Co to wyjdzie z tego? Zobaczymy, będzie dobrze. Byłem świadom, biorąc ten ładunek, że no tutaj może być słabo. Na dzisiaj były te ładunki. Kurczę, można by było na dzisiaj coś brać, ale ja nie byłem pewien, czy uda mi się rozładować. No i niestety wszystko poznikało. A co? Pozabierali. Nie tylko ja się transportem zajmuję, nie? Dobra, na dzisiaj fajrant. Słoneczko, pięknie, pogoda dopisuje. Czego chcieć więcej? Cisza, spokój, można odpoczywać.
No i mamy kolejny piękny dzionek w transportowym raju. Czwartek, 6 czerwiec. Kurde, wiecie co? Zadowolony jestem. <laughs> Wyspałem się, to po pierwsze. Bardzo fajna, cicha strefa przemysłowa. Wiadomo, ślepa ulica, nikt tam później po nocach nie jeździł. No i oczywiście o 7 rano miałem już ładunek. I to jeszcze w takie miejsce, że aż gęba się cieszy. Jadę do Szwecji. W Szwecji też będzie prawdopodobnie weekend. Nie no, prawie na pewno będzie weekend w Szwecji. I to koło jakiegoś jeziora. Także będzie ciekawie. No liczę na ciekawie spędzony czas. Mam przynajmniej taką nadzieję, że pogoda dopisze. Można będzie coś pozwiedzać, coś zobaczyć. A póki co idę do sklepu. Załadunek mam dopiero na 12. Dojazdu tam ponad 100 km. Więc na spokojnie mam jeszcze chwilkę, żeby przejść się po jakieś zakupy. No jednak weekend czeka, także coś trzeba kupić, jakiegoś chlebka, coś do picia, żeby tam nie pomrzeć z głodu w tej Szwecji, nie? Dobra, super, no kurde, zadowolony jestem, jak mało kiedy. <laughs> No, ale fajnie, kurde, fajnie, naprawdę cieszę się, że to jednak Szwecja, bo były plany również na Norwegię, ale no może nie tym razem. <laughs> Następnym razem będzie Norwegia, a co? Fajnie, kurde, no super. Dzionek zapowiada się od rana bardzo fajny. Oby nic się nie zesrało i równowagi w przyrodzie jednak nie było. Dobra, udało się dotrzeć na miejsce. Super. Byłem już w biurze, zameldowałem się. Teraz czekać na telefon. No niestety, nie wiem ile to potrwa, ale czasu mam. Prom dopiero o 22. No, powiem wam, że nie musiałem jakoś specjalnie długo czekać. W zasadzie jestem załadowany, dokumenty już mam. Całe 13 km do portu. Także super. Wiecie kiedy zadzwonili. Jak tylko kanapki sobie zrobiłem. <laughs> Takie zaklęcia kierowców. No ale dobrze. Mam w cholerę wolnego czasu. Sam nie wiem co z nim zrobić. No na pewno jadę do portu, bo muszę też sprawdzić, czy z biletem wszystko w porządku jest, żeby później się nie okazało, że o 22 czy o 20 będę się mordował z tym, że nie mam jakiejś rezerwacji. Najważniejsze, załadowane, lekko, bo tam 8 ton. Żyć, nie umierać, jechać na Szwecję. Okej, szybko, sprawnie, skutecznie. Ja już w porcie. I co się okazało? Mam bilet oczekujący.
Na szczęście nie wjeżdżałem do portu, bo dostałem ten tikecik na wjazd już, ale na spokojnie myślę, zostanę na razie na parkingu. Popisaliśmy troszkę, wyjaśnialiśmy sprawę, no i udało się jednak zorganizować bilet na 22, tyle że do Trelleborga, ale to nic, to nie zmienia zbyt wiele. I mam się zgłosić po ten bilet o godzinie 18. Tamten musiałem zwrócić i mam nadzieję, że ten nie będzie na liście oczekujących, no ale nie, no to już pisaliśmy, że koniecznie chcemy przepłynąć właśnie dzisiaj, więc no jestem pełen nadziei, że wszystko pójdzie dobrze, bo jest już ładunek na poniedziałek wzięty. Słuchajcie, mam już powrót ze Szwecji do Peine, czyli dosyć dobre miejsce. No i stamtąd trzeba będzie się wydostawać już do domu. Będzie na pewno dużo łatwiej z Peine się wydostać niż z jakiegoś Rostocku, Hamburga czy jeszcze jakiegoś dziwnego wynalazku. Tam już powinno być przynajmniej jako tako. Dobra, plany są. Teraz je realizować i patrzeć, czy nikt się z nich śmiać nie będzie. Bo tak jak mówię, no kurde, super. Wyszedłem z biura i przysiadłem troszkę zobaczyć, czy coś na poniedziałek jednak nie weszło. No i weszło. Super, bardzo dobrze. Niedużo po tych Niemczech będzie jazdy i o to właśnie chodzi. Dobra, słuchajcie, kładę się ja się spokojnie, włączę jakiś film i z czystym sumieniem mogę poleżeć. Do Szwecji ładunek załadowany, powrót jest. Super. Dla mnie bomba.
Dobra, doczekałem się swojego biletu. Teraz mam przejechać przez bramkę C albo D. Będę błądził jak dziecko we mgle, jak to nowicjusz. I powiem wam, nie bardzo jest kogo zapytać. No ale bramkę to znajdę. Tylko później gdzie się ustawić. Dobra, nauczymy się. Nie w takich portach się bywało. No, przypłynęła moja łódka z jakimś chyba delikatnym opóźnieniem. Bo cholera jasna, już powinniśmy za chwilę w sumie wypływać. No ale dobra. Pierwsze dwa rzędy wjechały. Zaraz i moja kolej. No nie powiem, żebym miał dzisiaj farta do pokładu, na którym je stawiałem. Nie dosyć, że na górę trzeba było wjechać, to jeszcze jakieś
Nawrotki trzeba tutaj będzie robić. Idzie to opornie, nawet strasznie opornie. No ale nic, najważniejsze, że idzie. O, po jakichś dzikich manewrach udało się wjechać. No, powiem wam, że ten TT Line wydaje się jakiś taki troszkę nowocześniejszy, jakby troszkę nowszy. Troszkę jakby te kabiny były większe. Nie wiem, może mi się wydaje. Na pewno jest no bardziej nowocześnie. Chyba to nowszy jednak statek. Zobaczymy, czy nikogo mi tu nie dokwaterują. Na razie idę się rozejrzę. Idę na górny pokład. A co? Do spania jeszcze chwila jest, ale tak czy siak trzeba będzie odpocząć rano, pobudka i ogień po Szwecji.
No, kolejny piękny dzionek. Ja już na ziemi szwedzkiej, na ciekawym pokładzie stoję. Patrzcie, opuszczają nas. No spoko. Niby miałem górą wyjeżdżać, a tu się okazuje, że jednak dołem. No i jak myślałem, że to taki jednak nowoczesny ten statek, no jest, dobra, jest nowszy od tamtego, którym płynąłem ostatnio, ale niestety w kabinie po dwóch kierowców upychają. Na szczęście tej samej narodowości byliśmy, ale mimo wszystko, wiecie, samemu człowiek jednak lepiej odpoczywa. Niby można pogadać, <coughs> ale jednak sam człowiek troszkę bardziej odpocznie. Kurde, ciekawie, no. Jak my to zjedziemy. Spoko, zawsze to nowe doświadczenie.
<laughs> Powiem wam, coraz bardziej lubię ten kraj. Kurde, rozładują mnie dzisiaj. Super, najlepiej stać właśnie z pustą naczepą. Ten gostek z tą podczepioną naczepą zaraz odjedzie stąd. Ja w jego miejsce i no, przynajmniej mówił, że dzisiaj rozładują, także jak kazali pod rampę podjechać, to chyba nie jest źle. Zaraz rękawiczki jakieś i debelki pozdejmuję. Nie, super, kurde, cieszę się bardzo. To sobie spokojnie w sobotę wieczorem albo w niedzielę z rana pojadę na miejsce załadunku. Super, pół godzinki, auto rozładowane, papiery w ręku. No lepiej chyba nie trzeba, nie? Dobra, teraz jakieś miejscówki tutaj znaleźć. Widzę, tam gości jakiś z Litwy stoi, więc chyba stać tu można. <laughs> Przynajmniej mam taką nadzieję, że nikt mnie tu nie pogoni, mandatu wysokiego nie wypisze, bo podobno w Szwecji potrafią docenić. Dzionek się kończy. Rozładowany. Dużo wcześniej, bo w piątek, nie w poniedziałek. Miejscówka też niczego sobie. No powiem wam, nie jest źle. Dobra, malkontenci powiedzą, znowu w jakimś krzakach, w jakimś polu stoisz, ani prysznica,
Nie ma nic, bunkrów też nie ma, ale i tak jest zajebiście. Jest niedaleko jezioro, jest miejscowość, którą można pozwiedzać, przynajmniej jutro, bo jutro też chcę ruszyć na miejsce załadunku, więc tam też koło jeziora będę stał, to sobotę poświęcę na tą miejscowość, nie będę sobie języka łamał o nazwy, a w niedzielę pojeżdżę sobie po miejscowości o zbliżonej nazwie szwedzkiej, ale też języka sobie nie połamię i kurde, w końcu pozwiedzam troszkę Szwecję. Dobra, miejscówka niezła, ładunku już nie ma, można brać następny, ale to dopiero w poniedziałek, także zobaczymy, co jutro będzie się działo. Mam nadzieję, że pogoda się poprawi, bo kurczę, deszcz zaczyna padać, wiatr wieje. Jak tu zwiedzać, ja się pytam.
Sobotę mamy, 8 czerwiec. Czas, by coś pozwiedzać. No niestety pogoda troszkę się psuje. <laughs> No ale tak czy siak, zaraz ściągam bajka. Coś trzeba będzie tu zobaczyć. I chyba wieczorem jedziemy w drugie miejsce. No ale o tym później. Na razie jakieś śniadanie zjeść, ale się wyspałem fajnie. Naprawdę dobra miejscówka. Po 9 dopiero wstałem. Przebudziłem się po 5, a po 9 dopiero wstałem z wyra. Także nie ma co czasu tracić, bo trzeba tutaj coś pojeździć, pooglądać, no i jechać w drugie miejsce, bo też będzie ciekawie. Tam na horyzoncie, troszkę dalej, jest właśnie to jeziorko, wokół którego chcę pojeździć dzisiaj troszkę, dojechać na jakąś plażę. <laughs> Kąpać się raczej nie będę, no ale przynajmniej to mieścinę jeszcze zobaczyć, jak Szwedzi żyją.
O, posłuchajcie, chyba kończymy to nagranie w tym oto momencie. Za mną jezioro Varnen. Nazwy będę źle wymawiał po swojemu. Jestem w miejscowości Linköping, a jadę do miejscowości Jönköping. Także dla mnie te nazwy nic nie mówią, dla was pewnie też nie, ale i tak fajnie. Jezioro jest duże, jadę sobie pozwiedzać, ale to zobaczycie w następnym nagraniu, które planuję opublikować w środę. A co, może coś więcej uda się ponagrywać ze Szwecji. Podsumowując, koniec ględzenia o kasie. Jak ktoś chce czegoś więcej się dowiedzieć, oczywiście można dzwonić, a nie będę tutaj podsycał tych hejterów, żeby kurde mi tu pisali nie wiadomo po co i na co. Widok piękny, pogoda gówniana, kurde, ale i tak będzie fajnie. Trochę kilometrów dzisiaj nabiję rowerykiem, więc słuchajcie, subskrybujcie, nie zapominajcie łapka w górę, komentujcie. Ja postaram się na środę jeszcze coś nagrać i jadę coś pozwiedzać. Do następnego, trzymajcie się, cześć!